Cześć! Zadajecie mi dużo pytań na temat broni, na temat sprzętu i to jest bardzo fajne. Ale postanowiłem, że wyjdę Wam naprzeciw, organizując szkolenie strzeleckie. Ale to nie będzie zwykłe szkolenie. To będzie szkolenie, gdzie cały dzień spędzimy na strzelnicy. Szkolenie na bardzo wysokim poziomie merytorycznym i takim, gdzie wracając z niego będziecie po prostu pełni wiedzy, wystrzelani i zadowoleni. Szkolenie te, co najważniejsze, dedykowane jest osobom, które nie mają broni, nie mają pozwolenia albo świeżo dopiero co są użytkownikami broni palnej i ich wiedza z zakresu dynamiki jest jeszcze niewystarczająca, żeby czuć się pewnie. To tutaj zrobicie swoje pierwsze kroki w tej kwestii. Szkolenie te zostanie podzielone na trzy bloki. Pierwszy blok, blok taktyczno-obronny z elementami pierwszej pomocy, poprowadzony przez ITS. Tutaj dowiecie się nie tylko wiele z zakresu strzelectwa praktycznego, ale przede wszystkim właśnie z tej pomocy medycznej, która jest taką podstawową wiedzą, jaką powinniśmy mieć jako posiadacze broni palnej. W drugim bloku natomiast dowiecie się, jak działa pistolet, z czego jest zbudowany, jak dobierać pistolet, na co zwracać uwagę, który pistolet jest dla Was, ale również jaki sprzęt i całe te zagadnienia dotyczące właśnie wejścia w świat dynamiki, w świat broni palnej. Blok ten zostanie poprowadzony przez reprezentanta Polskiego Holdingu Obronnego, ale co równie ważne, przez wieloletniego, doświadczonego szkoleniowca i osobę o bardzo dużej wiedzy właśnie z zakresu broni palnej, od tej strony technicznej, od tej strony teoretycznej, bo przez jego ręce przeszła chyba każda sztuka broni w Polsce, a jest nim Paweł Łukasik. Niektórzy go na pewno znają. A propos Polskiego Holdingu Obronnego, bo to jest bardzo fajna informacja, bo Polski Holding Obronny dostarczy nam na ten event broń od producenta, którego jeszcze nie ma na polskim rynku, a za chwilę będzie, czyli od firmy sarsilmaz. Dostaniemy tą broń, którą będziemy mogli wykorzystywać przede wszystkim na szkoleniach dla osób, które nie mają swojej broni, ale również po tym szkoleniu, po tych wszystkich blokach, po tych wszystkich rzeczach, które są w programie, będziecie mogli tą broń podotykać, postrzelać, zadać dużo pytań, dowiedzieć się, gdzie będzie można ją kupić i tak dalej, i tak dalej. Po prostu to będzie ten moment, gdzie będziecie mogli zobaczyć, co za chwilę będzie na polskim rynku. I to jest też bardzo fajna informacja, ponieważ będziecie jako jedni z nielicznych, którzy będą taką możliwość mieć. Bo tak jak powiedziałem, jeszcze tej broni na rynku nie ma, więc jest to ciekawostka sama w sobie, dla której warto się pochylić nad tym eventem. Trzeci blok zostanie poprowadzony przeze mnie.
Blok poświęcony strzelectwu dynamicznemu, ale sportowemu. Podczas tych zajęć przedstawię Wam moją wiedzę, moje doświadczenia, pokażę Wam, jak strzelać sportowo, jak skracać czas w strzelectwie i jak do tego podchodzić. I też przekażę Wam wiele ciekawostek i takiej wiedzy naprawdę praktycznej, która pozwoli Wam na pierwszych zawodach czuć się swobodnie. Oczywiście w trakcie całego wydarzenia będziecie mieli zapewnione wyżywienie, napoje, niezbędny sprzęt, żeby poprowadzić wszystkie szkolenia w sposób bezpieczny i w sposób ciekawy. A wszystko to odbędzie się na strzelnicy w Bielsku Podlaskim. To jest bardzo fajna, bardzo przymiła strzelnica, dostosowana do strzelectwa dynamicznego. Na niej odbywają się jedne z moich ulubionych zawodów triganowych, czyli Podlaska Liga Multigun. I no cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak Was zaprosić na to wydarzenie. Link jest oczywiście w opisie. Tam możecie się zarejestrować, wybrać, jaki rodzaj biletu Was interesuje, czy macie własną broń, czy nie. Oczywiście, jeżeli macie zamiar wpaść większą ekipą, to napiszcie do mnie wcześniej, na pewno jakoś to dogadamy. Jako że będziecie ekipą, to będzie fajnie, jakbyście po prostu byli razem w składzie, który będzie na danym bloku pracował. A ja Was jeszcze zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka i cóż, do zobaczenia na wydarzeniu. Cześć!